Siemaneczko, z tej strony Ociec, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jesteśmy dzisiaj na Blitz Survival Games na serwerze Hypixel. No i jest fajnie ogólnie, mam na tym serwerze e, Viva Plus, e, naprawdę bardzo polecam. Nie ma youtubera jeszcze, e, no bo nie ma jeszcze tak <laughs> dużej ilości widzów, sorry. E, jakby będziecie mnie subskrybować, oczywiście będzie. Tak, jeszcze będzie konkurs niedługo, oczywiście niedługo będzie konkurs. E, Zmieniłem jako wyniki, znaczy nie wyniki, tylko zasady. Zasady zaraz wam przedstawię, tylko tutaj muszę kierować. Mamy jakiś na początek. Zakładamy, zakładamy, okej. Ja zawsze robię tak, bo zaraz dostanę moje itemki, więc sobie tak będziemy biegać, biegać, biegać. Jeszcze pójdę do mojego sekretnego miejsca. Tutaj się biją, to ominimy ich. Okej. Nikt nie biegnie do mojego sekretnego miejsca, więc spoko. Okej, przejdę do zasad, się odbędzie. Będzie tak, będą, yy, dobra, tutaj ktoś jest mieczem, więc nie chcę wchodzić. Yy, będą numerki, yy, będziecie musieli pisać w komentarzach numerki od jednego do pięćdziesięciu. Yy, trzy numerki będą jakby wygrywające i one będą dawać jakby... Jeden numerek będzie dawał dziesięć tysięcy na tym serwerze, Hypixelu. Mój ulubiony serwer, pewnie wam też się spodoba. Jeden numerek też będzie działał pięć tysięcy na Hypixelu. Jeden numerek będzie dawał... E, jeden numerek będzie dawał... Okej, jeden numerek będzie dawał V Plus na tym, że myślę, że wam się spodoba konkurs. Zabiliśmy już jednego. Zaraz postawię konia. O nie, ten zabrał nasze spodnie, bo tam były dobre spodnie. Okej, uciekałem, bo zaraz zginę tutaj. Nie chcę zginąć tak na początku walki. Złapaliśmy jakiś złoty miecz. Wsiądę od razu na konia. Założę mu złoty. Więc jest dobrze jak na początek tej arenki. Teraz sobie tutaj pobiegnę jeszcze tutaj, może będą jakieś skrzynki nieopróżnione i sobie uporządkujemy inwentory. To, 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 jak widzicie, dostałem się, dostaję i dostaję i to jest bardzo fajne. Bardzo dobrze wali, zdaje chyba pięć H P obrażeń, więc jest bardzo dobra. Okej, musimy jakieś jedzonko zdobyć tutaj. Zaskoczymy, zaskoczymy. Jesteśmy bezpieczni. Przewalę rybkę, zjem jabłko, zjem rybkę. O, dobra, dobra, mam super item, więc musimy to wygrać w pierwszy odcinek. Fajnie. O, O kur... I strzały, strzały, strzały tutaj. I na razie to mi wystarczy. Mamy bardzo dobrą zbroję. Przydałyby mi się butelki z expem. Okej, jeszcze żelazny hełm, więc jest superancko. I wsiadamy na... O Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże. What the... Koniu, czemu tam chodzisz, głupi koń? Pewnie jakby się domyślacie już najlepszą, najlepszy, najbardziej szczęśliwy numerek jest numerek, który daje V I P plus na tym serwerze. Powiem wam, jakie zalety ma V I P plus. Zalety są takie, że dostajemy coinsy potrójnie. Więc wszystko za wygraną, za killa, za wszystko dostajemy coinsy potrójnie. Naprawdę bardzo fajne, bardzo fajnie to zrobili. Eee, jeszcze możemy dodatkowe klasy wybierać. W wszystkich grach mamy jakieś dodatkowe rzeczy, możemy sobie wybierać. Jakiś typko się rozsypał. Jest zenchantowany miecz, sprawdźmy jaki. Słaby unbreaking jeden, więc zostawimy go. I jeśli nie, ten typ jest tutaj, tutaj, tu jest, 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 jest. Nie widzi nas, nie widzi, nie widzi, nie widzi. Tutaj kamienny miecz, więc sobie wezmę. Kolejny item. Nie, to nie. Boję się, że zaraz mnie ktoś zabije. Tutaj jest. Nie no, szkoda, że to weszło. Ale sorry, no to widzimy się za chwilkę, jak będzie kolejna arena. No to pa. Okej, jestem z powrotem. E, jesteśmy już na drugiej arence, jest jakiś dobry V I P plus, co mnie niepokoi, ale myślę, że damy radę. Ja od razu tam biegnę, tam jest moja kampa. Naprawdę tam jest, są cztery skrzynki chyba. Lag. Dobra, biegnijmy, biegnijmy, biegnijmy. Tu są cztery skrzynki. I w tych skrzynkach są naprawdę dobre itemy. Prawie zawsze się trafia kamienny miecz. Jakaś dobra zbrojka. I takie tam rzeczy. Tutaj jest strzały, hełm sobie wezmę. Okej, biegniemy dalej. Tutaj jest y, kamienny miecz, już jak mówiłem. Praktycznie zawsze tutaj możemy spotkać kamienny miecz. Lag, lag, lag. Tutaj y, jakiś dobry hełm. Kolejny kamienny miecz. Więc jak widzicie, naprawdę dużo dobrych itemków tutaj można spotkać. To jest pozostawione. Tak biegamy. Już chyba nam nikt na razie na początku nie zagrozi, więc podbije. Mamy lepszy item od wszystkich, więc... What, jakie lagi! E, jakby co, lagi są przez to, że ten serwer jest angielski, znaczy amerykański, e, ponieważ jak jest, jak jest daleko od... to wtedy ladży. Nie wiem, dlaczego miałem laga. Sorry za to.
Dobre itemy, to sobie założymy jego itemki. Okej, tutaj, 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 tutaj. Okej, to wszystko z jego itemków dobrych. I uciekam, żeby głupio nie zginąć. Wiecie co, od razu wsiądę na konia. Sobie tak, tak, tak i jedziemy. Okej, przydałyby się nam bardzo butelki z expem. Dlaczego butelki z expem? Ponieważ ym, butelki z expem, jak sobie rozbijemy, dają nam expa, pewnie jak wiecie. I wtedy byśmy mogli sobie zenchantować zbroję albo jakiś kamienny miecz czy coś. Wtedy byśmy byli bardzo ulepszeni już. I widzę właśnie tutaj jakiegoś typu, ale jak za to sobie typy. Tutaj widzę dobrą zbroję. Sorry, what? Okej, okay, zejdę z konia, tam jest typ, tam jest typ, tam... Nie widzi nas, okej, dam radę. Dobra, gonimy go. Z łuku go zdejmiemy. Nie jestem dobry w strzelaniu z łuku, ale nie jestem też najgorszy. Nie no, uciekł na daleko. Musimy go dogonić jakoś. Okej, biegnę, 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 biegnę. Jest typ, tu jest typ, tu jest. Sojusz, sojusz. Mu się chyba życie nie regeneruje. Nie, szkoda, byśmy go zdjęli. Dobra, jest w pułapce, jest w pułapce, tutaj nie będzie miał jak zawrócić. Nie! Co? Co? Jaki? Jaki? O Boże, o Boże, o, jaki żal. Jaki żal. Nie, nie udało nam się wygrać. Myślę, że to już będzie koniec tego odcinka. Myślę, że miło wam się oglądało, jak grałem. Sorry, że były jakieś małe lagi, ponieważ, jak mówię, um, mam coś, problem z internetem, postaram się go naprawić. I myślę, że jak już naprawię ten problem, to już będę miał już cały sprzęt do nagrywania, tam mikrofon, nowy komputer na pewno kupię, nowy mikrofon taki super fajny. Myślę, że zrobię też poradnik, jak nagrywać i myślę, że spodoba wam się ten film, no to się widzimy w kolejnym odcinku. Napiszcie jaką w komentarzach, jaką minigrę chcecie i co chcecie, żebym na tym grał. Na pewno będą, y, to jest y, Blitz Survival Games odcinek pierwszy i niedługo pojawi się odcinek drugi. Sorry, że tak krótko ten odcinek, ale to był taki zapoznawczy, żebyśmy też zapoznali się z tą grą i widzimy się w kolejnym odcinku. Do siemanko, pa, czołem.